Cześć.
Cześć, hej, hej.
Cześć. Fajnie, że dzwonisz. E, my dzisiaj spędzamy czas poza domem.
Okej.
No, trochę zakupów się nazbierało. Musimy załatwić parę spraw.
Mhm.
Więc od kilku godzin biegamy po sklepach.
Tak właśnie chciałem się zapytać, czy, czy, czy wszystko okej i jak tam u was?
Jest dobrze, jest dobrze. Już chwileczkę, zaraz będziemy mogli rozmawiać dalej.
Jasne, jasne.
Wiesz, my cały czas w ruchu. O, teraz jeszcze tutaj zakręt mały. Popołudnie już będzie e, spokojne, e, <laughs> pełne relaksu. No, jakaś telewizja, książka.
Okej. Czyli jakieś jeszcze ostatnie zakupy i, i do domu.
Wiesz co, musimy już kończyć tą rozmowę, bo my w tej chwili szukamy w galerii jakiegoś intymnego miejsca, toalety, jakiegokolwiek pomieszczenia. No i po prostu, słuchaj, nie mogę już dłużej rozmawiać. Także na razie.
No, rozumiem.
W Polsce brakuje miejsc w przestrzeni publicznej, w których można zmienić pieluchomajtki osobie dorosłej. Czynności te dokonywane są więc na ławkach w parku, na trawnikach i posadzkach toalet. Brak przewijaków dla tej grupy osób to dyskryminacja i odbieranie godności w sytuacjach intymnych. Przyłącz się do akcji. Więcej informacji. Hashtag przewijamy Polskę.